Serwus muzykanci, już niedługo na bezpłatnym szkoleniu online na akordeon będziemy słodzić coś, co jest bardzo gorzkie. I jeszcze jest tam dużo winy dziewczyny, także posłuchaj. Także jeżeli masz ochotę troszeczkę sobie posłodzić, pośpiewać o jej winie, o jego też, to zapraszam Cię w poniedziałek 24 lutego na 19 na bezpłatne szkolenie online, jak zagrać, jak posłodzić i też pokażę, jak zagrać całą wiązankę toastów, zaczynając od 100 lat, po jaki tu spokój, a kto się w styczniu urodził, ale będziemy uczyli się grać tego gorzkiego utworu, znaczy będziemy słodzić, żeby był słodszy ten utwór i życie całe, i o winie pewnej dziewczyny. Także akademiamuzykanta.pl/live, zapisz się tam i widzimy się na żywo online w internecie. Tylko sprawdź koniecznie po zapisaniu się, czy przyszło Ci potwierdzenie na maila, bo inaczej nie będziesz na szkoleniu. Jak Ci wpadło na przykład do spamu albo w ogóle do Ciebie nie przyszło, także się nie zobaczymy i nie osłodzimy sobie życia.